Satnam, kochani. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić kolejną medytacją. Medytacją na absolutnie potężną energię. Taki jest tytuł tej medytacji i on naprawdę działa. Ta medytacja jest naprawdę absolutnie potężna, absolutnie mocna. Będziemy używać tutaj dźwięku ONG, ONG i używamy go, tej mantry używamy bardzo często w jodze Kundalini, bo ONG to jest taka świadomość, Boża świadomość, świadomość wszystkiego, to jest wibracja całej kreacji. I zapewne znacie mantrę OM. Mantra OM to jest nieskończony, nieskończony potencjał, natomiast mantra ONG to już jest ten potencjał, który jest teraz, jest już urzeczywistniony. To jest to wszystko w działaniu, cała egzystencja. To jest Boża wibracja, wibracja natury, wibracja wszystkiego. To jest ta cała świadomość. I będziemy skupiać się na trzecim oku, czyli ogólnie ta mantra, ta wibracja będzie nam bardzo aktywizować tutaj tą szóstą czakrę, ale też czakrę gardła, czyli naszą komunikację, naszą zdolność wyrażania się. I już 5 powtórzeń da Wam znaczące rezultaty. Nawet 3, ale tak powiedziałabym, że 5 razy zaśpiewanie tej mantry już odczujecie jakąś różnicę. W tej medytacji będziemy to robić przez 8 minut, tak jest zalecane, ale możecie też skrócić sobie. I będziemy tutaj bardzo też działać na tarczycę, tutaj w gardle, czyli cała równowaga hormonalna będzie się ustalała. I mudra, czyli pozycja dłoni jest następująca. Przeplatamy palce, oprócz palca tutaj tego słonecznego, czyli przedostatni palec jest wyprostowany i w tym przypadku specyficznym prawy kciuk będzie na wierzchu, czyli tutaj nieważne, czy kobieta, czy mężczyzna, dla tej medytacji to prawy kciuk jest na lewym, czyli taka jest pozycja ciała, pozycja palców, mudra. I dłonie, te splecione dłonie ustawiamy mniej więcej na wysokości naszej przepony, ale dłonie nie dotykają ciała, lekko oddalone i palec skierowany jest około 60 stopni w górę.
I będziemy teraz w taki monotonny, ciągły, długi sposób czantowali mantry ONG. Robisz to w swoim tempie i zobaczysz, że całe Twoje ciało będzie wibrować, gardło, mózg. Ta medytacja wspaniale balansuje mózg. Ona jest świetna na brain drain, czyli jeżeli jesteście tacy wypluci mentalnie, zmęczeni i dobrze jest po tej medytacji iść spać, odpocząć, ale też świetnie działa ta medytacja, jeżeli masz trudny dzień, wiesz, że będzie pełen wyzwań, to sobie taką medytację zrobić. Możesz iść gdzieś, nawet w pracy, kiedy masz chwilkę czasu, iść gdzieś do jakiegoś miejsca odosobnienia, zrób sobie tą mudrę i nawet w myślach, bądź też po cichutku możesz czantować 5 razy bądź więcej mantry Ong. I przypomniała mi się jeszcze jedna kwestia dotycząca tej medytacji. Kiedy czantujecie Ong, nie musicie się trzymać tego rytmu, w jakim ja to robię. Czyli fajnie jest to doświadczone w grupie, kiedy medytujemy w grupie, bo każdy robi to w swoim tempie i w rezultacie mamy jeden wielki dźwięk Ong, bo one nachodzą, te dźwięki nachodzą, jedna osoba czantuje w innym tempie, druga w jeszcze innym. Także jeżeli zdecydujesz się ze mną przeprowadzić tą medytację, to nie musisz się trzymać mojego tempa, mojego rytmu. Także możemy to robić wspólnie, tworząc jeden wielki dźwięk Ong. Ja sobie tutaj nastawię czas, timer. Przygotuję sobie mudrę. A, i zapomniałam, jeszcze musimy przecież wejść w naszą strefę, czyli użyjemy do tego mantry Om Namo Gurudev Namo. Skontaktujemy się z naszym wewnętrznym nauczycielem. Zrób głęboki wdech i wydech. I wdech, aby zacząć. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev I zrób głęboki wdech. Wstrzymaj powietrze i ściśnij mięśnie analne, seksualne i pępek do środka i do góry. Podnieś energię wzdłuż kręgosłupa aż do czubka głowy i zrób wydech. Ok. Świetnie byłoby, gdybyś mógł czy mogła zrobić jakąś rozgrzewkę. Idealnie, <laughs> jeżeli byłaby to jeszcze na dodatek kriya i dopiero później po relaksacji medytacja. Ale jeżeli nie masz czasu, to po tym jak weszliśmy w naszą strefę, jak wybraliśmy ten numer telefonu do Boga, ja to tak ujmuję, możemy po prostu przystąpić do medytacji. I będziemy wibrować tutaj przez tak jakby górę gardła, nosogardziel. Dźwięk będzie się wydobywał głównie stąd. Usta będą otwarte, ale cały dźwięk będzie wychodził przez nos. A więc zaczynamy.
I teraz zrób głęboki wdech. Wstrzymaj, zaaplikuj muband, czyli ściśnij mięśnie analne, seksualne i później pępek do środka i do góry. Utrzymaj, utrzymaj, podnoś energię wzdłuż kręgosłupa i wydech. I rozluźniamy tą mudrę. Kładziemy dłonie na kolanach, wnętrze dłoni do góry. I jeszcze dajemy sobie chwilę na kontemplację. Jeszcze będziemy czuli tą wibrację, ten taniec na poziomie komórkowym. Ten dźwięk dotarł wręcz do jądra komórki, do każdej komórki naszego ciała. I integrujemy. I obserwujemy. Wchodzimy do swojego wnętrza, do głębi, do swojej głębi. I zauważ o wiele mniej myśli, większa klarowność, lepszy kontakt z ciałem, większa obecność tu i teraz. W zasadzie nie ma przyszłości, nie ma przyszłości, jesteś tu i teraz. Taka świadomość teraz. Większy spokój, błogość.
Teraz jesteś w takiej wewnętrznej synchronizacji, koherencji, kiedy twoje ciało, wszystkie twoje strefy, sfery współdziałają ze sobą. Teraz następuje leczenie, uzdrawianie. Im częściej jesteśmy w takim stanie, tym lepiej. Tym później bardziej naturalnie i łatwiej będzie nam w niego wchodzić. Tego się można nauczyć. Teraz powoli otwórzmy oczy i zakończymy sobie tą sesję medytacyjną i wyjdziemy z naszej strefy z mantrą Sat Nam. Więc pocieramy dłonie, przykładamy to ciepło do serca, robimy głęboki wdech. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Tak więc, kochani, używajcie tej medytacji, kiedy tylko chcecie, kiedy tylko potrzebujecie. Ona jest świetna na takie zmęczenie umysłowe, balansuje dobrze mózg, uzdrawia mózg. I kiedy używamy tej potężnej mantry ONG, naprawdę na poziomie subkomórkowym, takim dogłębnym, do głębi, do naszego rdzenia, do tego prawdziwego ja docieramy i możecie czantując wyobrażać sobie, jak po prostu wibruje w was, jesteście wypełnione takim nektarem, takim odżywczym dźwiękiem, wibracją tego ONG. To jest dźwięk tego wielkiego Big Bang, kiedy nastąpiła kreacja, kiedy nastąpiło wszystko. I pamiętajcie o tym, kiedy mantrujecie. Pamiętajcie o tej potędze tego ONG, tego wszystkiego, tego niesamowitego dźwięku wibracji i niech to wypełnia wasze wnętrze i wy wyrażajcie się, aktywujcie swoją czakrę gardła i skupiajcie się na swoim trzecim oku, czyli tutaj pobudzamy intuicję, projektujemy to ONG, wibrujemy kreacją wszystkiego, kreacją świata, wszechświata, kosmosu, ziemi, natury. Niech Wam ta medytacja przyniesie bardzo dużo dobrego i do zobaczenia wkrótce. Satnam. Pa, pa.